Jezus rozmawia ze swoim Ojcem. Potrafią się wspierać, chociaż czy, czy mogą się wspierać? No mówię po ludzku, my ludzie musimy się wspierać, prawda? Ale y, i potrafią razem zdecydować i nie pobić się, prawda? Są trzy osoby, to pięć zdań, nie? Wydawałoby się, a jednak nie. Y, to jest y, jedność. Ta doskonała jedność pomimo wielości jest w Bogu. Bóg jest jeden. To jest prawda o Bogu. Bóg jest jeden. Zatem, drodzy, patrząc na Boga, na, je, na to, że jest jednością, już się nie dziwimy, że Bóg tak postanowił stworzyć człowieka, choć w, w dwóch osobach. I nie dziwimy się, gdy podczas ceremonii ślubnej często słyszymy, że oto tych dwoje teraz staje się jednym ciałem, tak czy nie? I tak myślimy sobie, no to takie romantyczne, takie tak ciepło to brzmi. No i co to znaczy, że są jednym ciałem? No pewnie to znaczy, że za chwilę będzie nocą ślubną, prawda? Tak sobie myślimy. A więc, że będzie jakieś połączenie i spełnienie, no i tak dalej, okej. Wszystko to prawda, ale to jest coś więcej. To jest wie- więcej. Ba, wręcz w tym, co mówię, w tym elemencie, o którym mówię, w tej jedności, która jest istotą Boga, właśnie nie ma mowy jeszcze o, o, o relacji seksualnej w małżeństwie. Tutaj mamy do czynienia z bardzo z intymną, bardzo głęboką relacją osób. Poczuciem przynależności nierozerwalnej między nami. Wzajemnym oddaniem siebie dla dobra drugiego. Wyrazimy to podobieństwem myśli, podobieństwem pragnień, wspólnymi decyzjami, staraniem dla wspólnego dobra, et cetera. To, to słowo wspólne, wspólne, wspólne. Jedność, jedność. To jest to zawarte w tym, o czym mówię, bo to jest w Bogu. A człowiek został stworzony na jego obraz. Tak więc jedność. Po drugie, wzajemna pomoc. Tak, my jej potrzebujemy. To jest wsparcie, uzupełnienie, bezpieczeństwo. I trudno mówić o Bogu. Ludzkimi słowy trudno to wyrazić, opisać, jak między w tej jedności doskonałej te trzy osoby się wzajemnie wspierają. Ale na przykład, pamiętacie, gdy Pan Jezus w ogrodzie, w ogrodzie Getsemane przed swoją śmiercią modlił się i cierpiał, bo wiedział, co będzie za chwilę, prawda? Mówi, Ojcze, jeśli to możliwe, niech ominie mnie ten kielich. Ale niech się spełni Twoja wola. Czy pamiętacie, że wtedy przychodzi anioł, staje? Syn Boży w tym momencie jest człowiekiem, jest w ciele, prawda? Potrzebuje, y, potrzebuje tego wzmocnienia i je otrzymuje.
Oto tylko jeden z przykładów. Ale my odnosimy to do naszego życia. Mówiąc, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz, właśnie już w pierwotnym zamierzeniu była ta wzajemna pomoc, którą rozumiemy jako wsparcie, uzupełnienie i bezpieczeństwo. Ja jestem dla mojej żony, aby nie była samotna nie tylko w swym poczuciu, ale i w praktyce. Jestem dla niej, aby pracować, działać na jej rzecz. Ona nie tylko ma to intelektualnie wiedzieć, że nie jest sama, no bo ma męża, no więc nie jestem sama. Czy pani jest samotna? Nie, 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 jestem mężatką. Ale ja nie pytam, czy pani jest mężatką. Ja pytam, czy pani jest samotna. Aha, o to panu chodzi. No, jestem samotna. Prawda? Lub odpowie, nie, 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 ja nie czuję się samotna. Mam wspaniałego męża, prawda? To słowo y, samotność właśnie jest głębokim słowem, bo pokazuje na niezwykle głęboką treść. To jest praktyczne wspieranie, to jest pójście za rękę, po prostu za rękę, przez życie. No tak, ale to jest uzupełnienie. Moja żona ma to, czego ja nie mam. To dlatego Adam czuł się źle bez Ewy. Po prostu. Bóg od razu stworzył człowieka do relacji. I nie, nie właśnie jako, <laughs> to brzmi, brzmi śmiesznie, nie jako obojniaka, prawda, samowystarczalnego. Po prostu. Są tacy mężczyźni, którzy uchodzą za, za prawdziwych mężczyzn. To jest stereotyp, tak zwany, tak zwany prawdziwy mężczyzn, stereotypowy, to mężczyzna samowystarczalny. No. Taki samowystarczalny mężczyzna, kobieta to tam mu nie jest potrzebna, ewentualnie, żeby coś zrobić. No. Wszystko wie, wszystko pojął, wszystko rozumie. To nie jest prawdziwy mężczyzna. Skąd o tym wiem? Bo Biblia mi o tym mówi. Prawdziwy mężczyzna to ten, który zdaje sobie z tego sprawę, że Bóg powołał człowieka już z natury w taki sposób, żeby miał tę, tę drugą cząstkę. To wzajemna ochrona. To właśnie jest poczucie bezpieczeństwa. Świat jest zły. Nie tylko dobry. Jest i dobry, ale jest też zły. A jednak chcę, żeby moja żona wiedziała, że dla mnie jest pierwsza, najważniejsza i że pójdę za nią w tak zwany ogień. A ja?
Nie chcę wiedzieć, że moja żona mnie porzuci, gdy będę w potrzebie. W jednym ze zborów jakże smutna historia się wydarzyła. Wspaniałe małżeństwo. Młode, ledwo po trzydziestce, już kilkuletnie, z małym dzieckiem. Okazało się, że on zachorował na stwardnienie rozsiane. Choroba postępuje. Zatem krępuje mężczyznę. Przestaje już być taki atrakcyjny. Wkrótce się okazało, że do tego nieszczęścia doszło drugie. Żona go po prostu opuściła. No cóż, był inny mężczyzna, bardzo przystojny, bardzo sprawny fizycznie, jak najbardziej. Jedna tragedia to już wydaje się dużo. A druga, jak sobie z tym radzić? A jednak każdy mężczyzna potrzebuje mieć bezpieczeństwo. Każda kobieta, każda żona potrzebuje mieć poczucie bezpieczeństwa, że nieważne, co się stanie. Poczucie bezpieczeństwa polega na tym, że ja wiem, że moja żona mnie nie opuści. Wiem. To jest moje poczucie. Założenie, założenie wstępne, mocne, fundamentalne, które y, sprawia, że mogę czuć się tym bardziej wolny w życiu. Wolny nie do zła, wolny ku dobru. Każdy potrzebuje tego poczucia, że nie zostanie porzucony. Dlatego też w rocie ślubowania często można słyszeć w dniach dobrych, jak i złych. Ale gdy patrzymy na Boga, na Jego istotę, widzimy kreatywność. To jest trzecia cecha, którą wyprowadzam z samego aktu stworzenia, ze stworzenia na podobieństwo Boga. Oto Bóg jest twórczy, Bóg jest, Bóg jest rozwojowy, Bóg jest w ciągłym natarciu, Bóg jest aktywny, Bóg nie jest maruderem, Bóg nie jest leniem, Bóg nie śpi, nie zasypia, Jego ręka nie jest tak krótka, żeby nie mogła pomóc, tak czy nie? On jest w ciągłym ruchu, w ciągłym, w ciągłej desperacji dla tych, których kocha, tak czy nie? On jest kreatywny. To oczywiście to słowo kreatywność wiąże się, wiąże się nam po pierwsze ze stworzeniem, czyli, czyli Bóg stworzył, stworzył cały świat. No ale właśnie, On jest twórczy. On, on, on wymyśla, on rozwija, nic nie jest takie samo, prawda? Rozwija ku pięknu, ku dobru, ku szczęściu. I tę cechę w stworzeniu, stwarzając człowieka, tę cechę umieścił w człowieku. Bo on jest taki, on jest twórczy, on jest aktywny, on jest ambitny. Zatem w człowieku to umieścił.
Zatem każdy mąż i każda żona, ludzie mogą, mają to w sobie. Są do tego przeznaczeni. Do rozwoju są przeznaczeni, nie do stagnacji. Do rozwoju. Do przetwarzania rzeczywistości, do ulepszania rzeczywistości. Yy. Piękna myśl, stara, ale nie starodawna, tylko stara, głęboka myśl yy, mówi: nikim jest ten, kto nie ulepsza świata.